Dzień dobry Państwu, w Agrosferze wita Janusz Suszyna. Proszę Państwa, uprzemysłowienie produkcji żywności, walka o klienta, staranie się o maksymalne utrwalenie produktów, by tych odrzutów w handlu było jak najmniej, powoduje, że tęsknimy coraz bardziej za babcinnymi smakami, bo one jakoś gdzieś tam między palcami nam coraz bardziej zaczynają uciekać. Dlatego coraz częściej sięgamy po produkty tradycyjne, wytwarzane na bazie tradycyjnych receptur, sprawdzonych przez wiele lat. Dlatego chętnie do nich sięgamy. Myślimy najczęściej o pachnącym chlebie żytnim lub żytnio-pszennym, z chrupiącą skórką, no ale do chleba musi coś być. Nabiał, ewentualnie wyroby wędliniarskie z dodatkami ziół, no i oczywiście koniecznie musi być do tego czosnek, bo jakże bez czosnku tego smaku by nie było. Dlatego dziś gościmy w zakładzie masarskim Antoniego Wojnickiego w Szczurowej, założyciela zakładu, który zachował tradycyjny wyrób wędlin. Witam, Antoni.
Witam, witam Państwa.
Zakład ma charakter rodzinny. Antoni pomału przekazuje swoją pałeczkę następcom. Antoni, co decyduje o tradycyjności waszych wyrobów?
Tradycyjne receptury, pozyskanie surowca bezpośrednio od hodowcy, tak tuczu wieprzowego, jak i wołowego. Posiadamy własne ubojnie wołową i wieprzową, dlatego surowiec, który pozyskiwany jest, jest dobrej jakości, z którego można utrzymać jakość produkcji.
Antoni, to zdradź nam, skąd te receptury tradycyjne bierzesz?
Dawno, dawno, będąc dzieckiem, starzy masarze robili na święta kiełbasę i ja, zakładając swoją działalność, poprosiłem ich i pomogli mi te receptury wprowadzić do mojego zakładu i tego rygorystycznie się trzymamy. Nie stosujemy żadnych zamienników, jeżeli chodzi o przyprawy. I cały proces technologiczny zachowujemy tak, jak to nasi dziadkowie produkowali.
To z tego wynika, że te receptury, skoro są twoje własne, od twoich dziadków, to są pewną tajemnicą firmy.
No, poniekąd tak. Tak, to jest prawda.
No, następne myślę, że receptura recepturą, ale o surowcu, o którym wspomniałeś, jakiego surowca sobie byś życzył do swojej produkcji, jaki starasz się, żeby ten surowiec był?
Tak, to jeżeli chodzi o surowiec, który pozyskujemy tak wieprzowy, jak i wołowy, życzyłbym sobie, żeby hodowle, rolnicy, którzy hodują i dostarczają bezpośrednio do nas, do zakładu, nie opieramy się na żadnych dostawach innych, był ten tucz i karmienie tradycyjne, oparte na paszach własnego gospodarstwa.
I ci dostarczają?
To gwarantuje smak i jakość mięsa.
Mhm. A wiadomo, że każdy dba o to, by w handlu, na półkach ten produkt jak najdłużej trwałość swoją utrzymywał. Różne tam dodatki są stosowane. Na czym bazuje konserwacja waszych wyrobów?
Głównie to jest obróbka termiczna. Obróbka termiczna tak w gotowaniach, jak i obróbka termiczna w wędzarni tradycyjnej. Powoduje to, że ten wyrób, jeżeli udział białka i wody jest bardzo mały, a uzyskanie produktu z 1 kilograma wychodzi 85-90, powoduje, że ten towar jest trwały. Nie ma pożywki dla bakterii, bo nie ma białka, nie ma wody.
A jak przeskoczyliście kwestię tego, co w ostatnich latach weszło, no, reżim ze smolistymi, bo macie wędzarnie tradycyjne, czyli rozumiem, że opalane no, naturalnym surowcem do ogrzewania.
Tak, mówimy tu,
Jak omijacie to, żeby wam smoliste nie wyszły? Bo rozumiem, że smolistych nie ma, bo nie wiem, żebyście na rynek wpuścili.
znaczy nie.
W związku z tym, jak to osiągacie właściwy poziom smolistych?
Badania są przeprowadzone na benzopireny i WWA. Mieścimy się w nowych normach, które nam zaleciła Unia Europejska. Te badania wykonujemy 3 razy chyba w roku, jak dobrze pamiętam, 2 albo 3 razy. Oprócz tego jeszcze podjeżdża nadzór weterynaryjny i wyrywkowo pobiera nam próby na te benzopireny i WWA.
Mamy swój sposób wędzenia, który powoduje, że jednak osiągamy mieścimy się w normach. O, tak bym to powiedział.
Czy możemy się coś dowiedzieć na temat tego specjalnego sposobu wędzenia?
No to już nie, bo nieraz koledzy, którzy prowadzą zakład, pytają, jak ja wędzę, że u nas boczek czy kiełbasa spełnia wymogi, a oni nie mogą tego osiągnąć.
Zachowamy to w tajemnicy firmy, tak?
Jest to tak, no, kwestia i drzewa, które jest opalane w tradycyjnej wędzarce, jak i budowy komory wędzarniczej.
No, myślę, że jak na zakład rodzinny, stosunkowo niewielki, macie małe cykle technologiczne poszczególnych wyrobów, co myślę, że Wam pozwala na to, na ciągłe dostarczanie świeżych wyrobów do swoich odbiorców, tak?
Tak. Tak jest, robimy to krótkie partie i często, po to, żeby towar, który dostarczamy bezpośrednio do klienta, mam tu na myśli sklepy, nie sieci handlowe, tylko sklepy rodzinne, tak samo małe, ten towar jest bezpośrednio dostarczany do klienta, pomijając pośredników, hurtowników.
Co daje krótkie też i zapewne ścieżki dojścia od produkcji do samego konsumenta.
Tak. Tak jest, tak jest, tak jest.
I dany odbiorca, sklep detaliczny, co ile jest przez Was zaopatrywany, bo rozumiem, że Waszym transportem jest zaopatrzenie robione.
Nasz transport, mamy własny transport, samochody specjalistyczne z układami chłodniczymi. Dostarczamy 2-3 razy w tygodniu. Są to takie pętle, gdzie autko jedzie i zrzuca towar do poszczególnych sklepów.
Jak zapewniacie sobie aromatyczność swoich wyrobów, żeby te wyroby miały faktycznie takie babcine smaki?
Stosujemy naturalne przyprawy, nie żadne komponenty przypraw. Naturalne przyprawy, naturalny czosnek. Bazujemy na czosnku polskim, wiosennym, tym drobnym. Jest to aromat, daje i smak. I ten produkt powoduje, że on jest trwały.
No oczywiście pojedynczy czynnik to jest mało, czyli musi być surowiec, aromaty, wędzenie, no i oczywiście krótkie dostawy do konsumenta, to daje to, że wyroby cieszą się powodzeniem konsumenta, tak?
A jest ten towar na sklepach bezpośrednio u klienta jest świeży, gwarantowany jest, że nie leży po magazynach, po hurtowniach i przewalany, tylko jest bezpośrednio w niewielkich partiach dostarczany bezpośrednio do konsumenta.
No to wymień nam konkretnie, jaki asortyment produktów wytwarzany jest w Waszej firmie.
Z tych tradycyjnych to mamy kiełbasę wiejską. To jest taki produkt. Jest zapakowany próżniowo, ale dajemy tak samo i luzem. Jest pasztet, który jest zrobiony na bazie przypraw naturalnych, rosół i jajka, bułka.
Mamy szynki tradycyjne, które robimy całe. To są łódźce, tak jak są wycięte pozyskane od tucznika. Jest to kabanos, który też jest tylko na mięsie, bez żadnych dodatków, białek i emulgatorów. Jest boczek, który jest tylko moczy się w wodzie i soli i pieczony w tradycyjnej wędzarce. Jest upieczony, gotowy do spożycia. Oczywiście salceson, to jest gotowane z głów z tuczników, które pozyskujemy. I tu tak samo nie ma udziału żadnych żelatyn, czyli rosół z gotowania jest dokładany i jako lepiszcze działa. No to chyba będzie, bo tu jeszcze i schab mamy wędzony tradycyjnie. To jest też pieczony w... I tu jest szynka jeszcze. Kark wędzony i szynka wędzona. To tak wygląda. Tak samo bez udziału fosforanów.
Czy do sklepów hermetycznie zapakowane idą?
Na życzenie tak, klientów pakujemy hermetycznie, ale gro sklepów jednak woli towar luzem, niepakowany.
Na życzenie.
Po prostu lepiej się sprzedaje.
A hermetyczne pakowanie na ile poprawia trwałość produktu? Czy poprawia trwałość?
O, przedłuża troszeczkę, w granicach 7-8 dni przedłuża trwałość, tak, trwałość.
Przedłuża. To jest dużo. To jest dużo.
No,
Czy w tym oknie hermetycznym jeszcze temperatura pokojowa na te do 7 dni może być, czy jednak
ten towar może być w temperaturze pokojowej, bo tam nie ma udziału.
czy produkt zapakowany do 7 dni w temperaturze pokojowej może być?
Może być, nic się nie dzieje, ten towar po prostu nie, my to mówimy, nie ślimaczy się, tylko zaschnie i można kroić i jeść. Będzie suchszy, twardszy, ale zdatny do spożycia.
No to daje też szansę ewentualnie sprzedaży wysyłkowej w związku z tym.
Tak.
I powiedzmy sobie teraz, uporządkujmy, bo to już wspominaliśmy, kanały dystrybucji.
Czyli tak jak wspomniałem, mamy własny transport, bezpośrednio dostarczamy do sklepów, do klienta, natomiast jest w opracowaniu już na końcowym etapie strona.
A sprzedaż na miejscu, czy jest prowadzona?
<clears throat> Tak, też jest wydzielone.
Czy na miejscu macie własne ścieżki, własnym transportem bezpośrednio do sklepów, tak?
Tak, ale i w zakładzie można kupić, bezpośrednio w zakładzie można kupić, jest wydzielone pomieszczenie dla klienta, <clears throat> gdzie się może zaopatrywać.
I
No i już na ukończenie jest,
ta sprzedaż internetowa.
tak, pracujemy nad sprzedażą internetową, sklepem, dokładnie sklepem internetowym. I tutaj będzie można już, podejrzewam, że może miesiąc, W tych granicach powinniśmy sprawę sfinalizować, także wchodząc na stronę www.wojnicki.pl będzie można po prostu w sklepie sobie zakupić, zamówić i będzie dostarczany towar <clears throat> do klienta bezpośrednio, już pomijając nawet tę ścieżkę sklepu.
Po złożeniu zamówienia przeze mnie na przykład, ile czasu upłynie, że ja do domu dostanę ten towar?
Na dzisiaj, jeżeli ktoś zamawia ze znajomych bezpośrednio w zakładzie, wysyłając dzisiaj przed godziną 10, towar niezależnie czy to jest Śląsk, Pomorze czy Warszawa, jest na drugi dzień u klienta między godziną 9 a 10. Czyli ta ścieżka to jest w granicach 24 godzin.
A płatność jak to wtedy wygląda?
Płatność jest internetowa, może być, nie bierzemy przedpłat. Mamy zaufanie do klientów, że nas no, po prostu potraktują poważnie.
A w praniu, w życiu się okaże, jak to potraktowane <laughs> poważnie będzie wyglądało.
Tak, tak, tak.
Wtedy pewnie może będzie trzeba zmienić tą formułę, ale na razie jest element zaufania klienta.
Na razie to, co wysyłamy, nic się nie dzieje. Ludzie płacą sobie albo blikiem, telefonem, na telefon, tak,
Aha, bo już jakieś elementy tego handlu internetowego są, raczkują, tak?
tak, albo jest podany numer konta, gdzie można pieniądze przelać na zakład.
I aromat, smak będę miał na drugi dzień w domu.
Tak, nie zdążę odparować.
Nie zdążę odparować. <laughs> Co jest najtrudniejsze, by uzyskać tradycyjny produkt pamiętany z dzieciństwa?
No, głównie to jest przestrzeganie receptur tradycyjnych, nie zmienianie, modyfikowanie, szukanie tańszego surowca i zamienników, które spowodują może obniżenie kosztów produkcji, ale zepsują ten wyrób tradycyjny.
Jakichś zamienników?
No i surowiec, tak jak wspomniałem, pozyskanie surowca z własnego uboju, to daje gwarancję, że to mięso jest dobrej jakości.
Czyli tak jak wszędzie, nie chodzimy na skróty.
Tak jest, tak jest. No.
Trzymać się rzetelnie receptury i to, co jest ustalone, to robić, a jak robimy modyfikację, to trzeba się przed tym grubo zastanowić, czy nie wyjdzie nam coś innego.
Tak jest, bo to jest może szybko dać zysk, ale w dłuższej perspektywie może stracić się rynek w ten sposób.
Także życzę podtrzymania tych receptur w produkcji, a zapewne będę Twoim klientem.
Dziękuję i polecam. <laughs> Dziękuję i polecam.
Moim rozmówcą był Antoni Wojnicki, Zakład Masarski w Szczurowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Agrosfery.